You are awesome! You are impossible! Thank you for this tomato! I love tomatoes! Dobra, zagramy kostką. Kto wyrzuci więcej, musi iść do jednej wybranej dziewczyny i ją poderwać. Elo mordo, ja jestem Rembol i witajcie w nowej serii na kanale V V R Chat, czyli jedna z najpopularniejszych gier na V R. Także bardzo się... U. Tego nie przemyślałem. Mam nadzieję, że zostawicie łapę w górę, zasubskrybujecie kanał, bo lecimy po top jeden subscribe in one minute. I teraz szukamy świata, gdzie będziemy mogli zmienić sobie skiny. Awatar. Widzę Shreka, bardzo dobrze się stało. Jest dwanaście osób, wspaniale, będziemy rozmawiać in English. Mam nadzieję, że cały czas będę stał prosto do kamery, a nie, że za pięć minut będę odwrócony plecami do was, ale czuję tutaj nogą dywan, także nie powinno być źle. Co to za ryj? Chłopie, widziałeś takie rzeczy kiedyś? Król Julian! I, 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 i kim ty jesteś? Szrekinson. Gdzie to są Shreki? W ogóle to jest wspaniałe. Co tu się dzieje? Jakiś kibel lata. Tutaj jakiś potwór. Naprawdę czuję się jak w swoim świecie. Wszystko jest jakieś podmakw- podmakwawane. Pociąg Tomek zmutowany jakiś. Shrek tam macha. Tutaj mamy indyki. Dobra, nawet indyki nie będą ze mną rozmawiać. Hello, Cash! Hello! Hello! Czy naprawdę tutaj nie znajdę żadnych przyjaciół? Usiądźmy na kanapie ze SpongeBoba i pooglądajmy Shreka. Sit, jak tu się situje. Dobra. Ej, ale ja chciałem oglądać Shreka, a nie SpongeBoba. SpongeBob też fajny swoją drogą. No jak stąd wstać, halo? Halo, koledzy, Cashman! Cashman, help me, please! Cashman, please! <laughs> Jestem skazany na oglądanie maratonu SpongeBoba. Kręci mi się we łbie już sakramencko. W ogóle myślałem, żeby grać w horrory na V R-ach, ale nie wiem, czy nie dostanę zawału. Czy to jest Elmo? La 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 la! La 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 la! Elma świat! Elma świat! La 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 la! La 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 la! Elma świat! Jestem w totalnym szoku. Nie wiem, co powiedzieć. Już! Klikam z... Jestem Shrekiem! Come on! Oj, przepraszam, znowu lampę tutaj naruszyłem niechcący. Shrek w galotach, no Boże, czego jeszcze tutaj oczekiwać, potrzebować? Powiem wam szczerze, że gdybym miał opisać wam swoje sny, no to to jest chyba najlepszy przykład. Idziemy do <laughs> wielkiego klozetu Watera. Gdzie ja jestem? Halo! Co to za nuta w ogóle? Dobra, idę stąd! Za mocno tu jest, ale mi się kręci w bani, schody z Minecraft, lecimy na dół, byczki. Shreki spadające, Boże, nie mogę wytrzymać. Co to jest, kot? Mogę na nim usiąść! Chomik! Haha! Shrek jeżdżący na chomiku, ktoś to widział? Tu jeszcze coś się dzieje, jakaś fontanna pingwinów. Jeszcze ktoś się zesrał. Jak stąd wy?
Jezu, nawet tu jesteś, Shrek. Im więcej patrzę na ten zesrany ekran, tym bardziej mi się łeb lansuje. No nie, nie mam pojęcia, to, kim ty jesteś. Hej, maleńka. Jesteś piękna. O tak. A! Słyszę kogoś.
My microphone.
Co tam się dzieje? Co tam... Co tu się dzieje?
Oh.
Gdzie ja wszedłem znowu, ludzie? Idę do, do toalety. Męsko, damsko, męska. Damsko, męsko, damska.
Boo-hoo, suck it up.
Halo?
Uh, are you woman?
Ah! Wow, Nacho Taco! Why you scared me?
Are you woman?
Why? I am a boy, man. Your friend, boy.
Oh, okay, okay.
Nie, no, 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 no! Come on! Chłop szuka dziewczyn, jeszcze mnie wystraszył, zawał dostałem. Oh, man. What's up, man? Nice body, man!
Thank you!
Ktoś tu chyba idzie. Dobra, jesteśmy wolni. Oh, man, you are beauty, man! Oh, yeah, man! Hello!
Yeah, let's fucking go.
<laughs> My little baby, my little baby, come on, come on, my little baby, come on!
Hello. Oh, hell no, nah, don't be like that.
Mama!
Hell no, that's too much.
What? Why are you?
Biorę butelkę i robię koncert. O, o magic! Magic! O!
O, siema.
Siema, byku! Jesteś po, po, Poland, Poland, Poland boy?
Hello. Poland, Poland, tak, Poland.
To chodź za mną, chodź, coś ci pokażę. Musimy porozmawiać na osobności, chodź, chodź.
Bratan!
Niejaki Józef, brata, co ty gadasz? My jesteśmy only Poland, nie?
Tak, tak, tak.
Słuchaj, musimy poważnie porozmawiać. Słyszysz mnie? Z czego ty się śmiejesz?
Yes, man!
To jest twoja mama? You are your, your mother? You are your mother?
Man, I said man, I said man, like M A N.
Mom! A man, okay, man, yo man.
Man, man, what's up, man?
Hello, man, yeah, yeah, what's up?
Where are you from? Where are you from?
Yeah.
Poland!
No, no, Poland, no, we, we from Kazakhstan.
Poland?
We, we from Kazakhstan and Taiwan.
That is.
I am Taiwan and, and he's from Kazakhstan and I'm from Taiwan, yeah.
I don't know what that is. Taiwan? Taiwan?
No, not Taiwan, time two.
Taiwan!
Tai two.
Taiwan!
Tai two, yeah, Tai two.
<laughs>
Okay, guys, I visiting, uh, visit you and you and you and you and you for my first concert of my life, okay?
First concert of your life?
Trust me, please, you stand on my scene.
Sorry.
Okay.
On your scene?
Yeah, this is my scene, yeah, my scene.
On a stage.
The stage, you mean the stage?
Stage.
Yeah,
Stage.
You mean the stage.
stage, not scene, stage. Hello, guys.
Uh, welcome to my first concert of my life. And you are my first fans, okay?
Nice.
First and better fans on them.
Ooh, yes. Let's go.
What play song for you guys?
Yy, yy, free big dudes, free big dudes.
Peaches.
Sing tequila, tequila.
Oh, okay, okay, te tequila, maybe tequila?
Yeah, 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 yeah.
Poland cow.
Poland cow?
Cow. Polish cow.
Okay, Polish. Wait, wait, wait. Uh, what is a so song, Polish song?
Yy.
I mean Polish cow.
No, sing up, sing a Poland, sing a Polish song.
Polish cow.
Sing a Polish song.
Yeah, okay, let's go! Everyone, everyone dance, please! Yeah! Okay, nice man! Okay, wow, what a food! <laughs> Oh, nice! Yo, yo, yo! Put your hands up! Yo, whoa, whoa, man! Nice dance! Never again. Break dance, nice break dance! Wait. And... Tequila!
Tequila.
Let's go! Everybody, this is my favorite day of my life! I love this day! I love you guys! You are awesome! You are impossible! Thank you for this tomato! I love tomatoes! Whoa! Money, give me money! More money, please! And wait, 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 wait! Tequila!
Tequila.
Okay, stop, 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 man!
Czekaj, czekaj, weź mnie dodaj, weź mnie dodaj. Jesteś spoko Polakiem.
Spoko Polak, yes, we are sp Spoko Polaks. No, no legs, Polaks. Poland boys. Thank you very much. I love you guys.
Sing, sing this song, Rembol. Sing this song.
Man, this is uh, end of concert. This is end, this is end. Next song is next. Ah! Thank you very much. I love you guys. I love you so much. My new D J and you are, you are my new dancer, okay? I pay too much. Wow! Dobra, zagramy kostką.
<laughs>
Kto wyrzuci więcej, musi iść do jednej wybranej dziewczyny i ją poderwać.
Okej, okej.
Dobra.
To kto wrzuci większą ilość?
Ej, kto, kto mniej, kto mniej, sorry. Dobra, losujemy, losujemy.
Ale że po angielsku oczywiście.
Yeah, in English language only.
Dobra, <laughs> dobra.
Five!
Tak, dobra, to musisz być ty, to musisz... Czekaj, czekaj. A nie! To jest źle, to jest źle, o nie.
Tylko zrobię request friend.
Essa.
No co ty gadasz?
Dobra, szósteczka.
No co, z jakim cudem? Emrose, Emrose.
Yeah, yeah.
You have to.
Please speak with me, okay?
Speak with you? You you want me to sing? You want me to sing with you?
I can speak. I can sing, I can dance, I can speak with you.
I, I, yeah, you're talented. Yeah, you're you're so talented.
Wait, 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 this is so hard for me. Wait. Uh, okay, okay. Emrose, Emrose, yeah. Emrose!
Ambrose!
<laughs> Zgubiłeś.
Dostałem kosza! <laughs>
Ej, bo ona chyba wyszła.
Aż takim przestraszyłem?
A nie, jest, jest.
Ambrose, where are you? Ambrose! Ambrose!
Stop, stop, stop.
Wow! Hi, Ambrose. Hey. No, no, not hi, not hi. I see you. It's been a long day without you, my woman. And I tell you all about it when I see you again. See you again. Okay. <laughs>
Jak sprawdzisz y, jej profil, to widać, że jest zajęta, dlatego ci nie pykło.
To mi nie przeszkadza. Nie, no nie, no nie, szanujmy się, szanujmy. Była na moim koncercie, ja myślałem, że wiesz.
No to akurat prawda, to akurat prawda.
No, także
Tak, tak, to w sensie nie powinno jej tu być.
już wiemy, co z takimi, nie? Piątka, byku. Piątula.
Nie mam V R, ale dobra. No, no, no.
Aha, dobra, no to tutaj cię tutaj, o tak, poklepię, tutaj fajne buciki, super, nówka sztuka nieśmigana, widzę, wspaniale.
Dzięki, mordo. I can speak to you.
Piąteczkę możesz bić? <laughs> Ugryzł mnie! Ten bober gryzie! Pociłem się jak szpak. Masakra, co tu się normalnie leje się ze mnie, ale wiecie, emocje, koncerty, to wszystko wymaga poświęcenia. I tak samo ja od was wymagam łapki w górę, subskrypcji na kanale. Widzimy się już jutro. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, bless!